Witam serdecznie. Nazywam się Jowita Jóźwik, jestem tłumaczem języka angielskiego akredytowanym przez Brytyjski Instytut Językowy i posiadam dyplom tłumacza sektora publicznego. Zakres świadczonych przeze mnie usług obejmuje tłumaczenia zwykłe na potrzeby własne klienta, tłumaczenia certyfikowane oraz tłumaczenia przysięgłe, jak również tłumaczenia ustne. Wykonuję również tłumaczenia na potrzeby wszystkich instytucji w Wielkiej Brytanii, w tym tłumaczenia aktów zawarcia małżeństwa, aktów chrztu, świadectw pracy, dyplomów, licencji, umów, dokumentów ubezpieczeniowych, podatkowych, świadectw o niekaralności oraz wielu innych. Tłumaczone przeze mnie dokumenty są opieczętowane i poświadczone. Oferuję także pełne wsparcie w zakresie tłumaczeń ustnych w szkołach, w urzędach, instytucjach, podczas wizyt lekarskich oraz tłumaczenia telefoniczne. Z tej racji, że podobne tłumaczenia często dotykają kwestii osobistych, obowiązuje mnie pełna dyskrecja oraz przestrzeganie tajemnicy zawodowej. Mieszkam w Londynie od przeszło osiemnastu lat, stąd też doskonale orientuję się w przepisach i regulacjach sektora publicznego. Zapewniam kompleksowe doradztwo i profesjonalne tłumaczenie dokumentów ubezpieczeniowych w przypadku, gdy chcą Państwo na przykład ubezpieczyć auto w Wielkiej Brytanii i uniknąć wysokich kosztów związanych z odholowaniem pojazdu na parking policyjny. Zapewniam rzetelne tłumaczenie badań i wyników lekarskich, jeśli na przykład badania przeprowadzone były w Polsce, a oczekują Państwo na wizytę lekarską w Wielkiej Brytanii lub na odwrót. Moją ofertę kieruję również do firm i instytucji, oferując usługi w zakresie tłumaczenia tekstów użytkowych i marketingowych, reklam, opisów produktów, broszur reklamowych czy stron internetowych. Realizuję również tłumaczenia techniczne i specjalistyczne z dziedziny medycyny, w tym tłumaczenia procedur oraz urządzeń medycznych, elektroniki, informatyki, nowinek technologicznych, prawa oraz nauk przyrodniczych. Zapewniam profesjonalność oraz rzetelność, terminowość, krótkie terminy realizacji, korzystne ceny oraz przyjazną obsługę. Serdecznie zapraszam do kontaktu i skorzystania ze świadczonych przez nas usług. Dziękuję bardzo.